Witam Was w kolejnym odcinku magazynu Polski Technik Wynalazca. Tym razem zaprezentuję Wam coś, co możecie zrobić sami od zaraz i będzie działać to do pewnego momentu. Ale o tym później. Więc co zadziała od zaraz, czyli natychmiast. Widzicie tutaj bardzo prostą w konstrukcji turbinę wiatrową z 6 płatami, czyli w sumie nawet poprawnie. Ale oczywiście gdyby było ich więcej, jak dla przykładu 9, to byłoby znacznie lepiej, jeśli chodzi o ilość obrotów oraz siłę obrotów, co jest logiczne. Ponieważ turbina by pracowała przy mniejszym podmuchu wiatru, co czyniłoby ją bardziej skuteczną oraz efektywną. Zatem czym ich więcej, tym lepiej dla odbioru kinetyki oraz uzyskiwanych obrotach dla prądnicy. Zatem do meritum. Więc co widzimy na tej prezentacji? Same płaty turbiny zostały wykonane we własnym zakresie z rur PCV, czyli możecie to wykonać sami w warsztacie z tego, co da się pozyskać w każdym sklepie sprzedającym taki asortyment. Bardzo istotne jest to, jak wykonacie płaty tej turbiny, czyli jaki uzyskacie kąt natarcia wiatru, szerokość płatów, głębokość i wiele innych czynników, które wpłyną na intensywność obrotów, jakie uzyskacie przy uderzeniu strugi wiatru na płaty turbiny. Polecam Wam tutaj zapoznać się z modelami turbin, jakie są pokazywane i opisywane w internecie lub w naszym magazynie Polski Technik Wynalazca. To Wam wiele pomoże w podjęciu decyzji odnośnie doboru modelu płatów. Biorąc też pod uwagę rodzaj dynama oraz jego oporowość, płaty w tym modelu powinny być większe oraz dłuższe. Zatem jest tutaj popełniony błąd. Gdyby dynamo było mniejsze, to ten rozmiar płatów sprawdziłby się. Jednak obecnie są one za krótkie i za płytkie. W tym prezentowanym modelu płaty są przykręcane do uchwytu zamocowanego na feldze dynama, więc możecie szybko zdejmować i zakładać kolejne płaty w celu przetestowania ich oraz podjęciu decyzji, które będą dla Was najlepsze, najbardziej skuteczne. Co jest dla Was bardzo korzystnym rozwiązaniem, bo nie komplikuje Wam testów z samym doborem modelu turbin. Dodatkowo jest to propozycja zestawu, który możecie ustawić w dowolnym miejscu. Możecie ten zestaw przenosić w inne miejsca, składać całą instalację, a nawet podejrzewam, że dałoby się to zabrać ze sobą w kamperze i na biwaku zmontować obok kampera oraz korzystać z wiatru do zaopatrzenia kampera w energię za darmo. Taki dodatkowy pomysł na praktyczne wykorzystanie tego modelu turbiny z dynamem. Teraz dynamo. Otóż to nie jest dynamo stricte. Jest to silnik od skutera lub roweru elektrycznego, dostępny wszędzie w internecie. Koszt zakupu nie jest wielki, bo to zaledwie od 100 do 200 dolarów. Oczywiście jest to model silnika, który w tym kontekście jest dynamem, ale niestety trzyfazowym, co stanowi pewien kłopot. Lepiej by było, gdyby to była jedna faza z tego dynama. Ale skoro nie dostarczacie energii do tego silnika, a obracacie tym silnikiem, to staje się on od razu dynamem, w tym przypadku trzyfazowym. Do tego energia jest odbierana z niego bez względu na ilość obrotów, ale czym im więcej, tym więcej energii, to oczywiste.
Zatem nic nie musicie robić, tylko zamontować to jak widać na prezentacji, to jest bardzo proste i do wykonania w jeden dzień lub w kilka godzin. Plusem jest to, że każdy element jest ogólnie dostępny, nie jest drogi, a do tego konstrukcja tej instalacji jest kompatybilna, czyli składana i to bardzo szybko. Dynamo to jest praktycznie bezawaryjne, nie da się go uszkodzić, posiada magnesy ferrytowe oraz spory zasób cewek do produkcji energii, czyli prądu. Budowa tego dynama jest wręcz trywialna lub jak to woli bajecznie prosta. Montowanie tego dynama na stojaku nie powinno nikomu średnio ogarniętemu sprawić żadnych kłopotów. Ale czas na pytania, bo najwięcej się wyjaśnia, gdy ktoś pyta, więc proszę bardzo.
Dlaczego twierdzisz, że bezproblemowo będzie do pewnego momentu? Bo tego wiele osób zapewne nie zrozumie. Co masz na myśli, mówiąc o kłopotach? Jakie to kłopoty czekają na nas przy montowaniu tego rodzaju konstrukcji wiatrowej?
Nie mam na myśli kłopotów z konstrukcją, tutaj żadne kłopoty nie pojawią się, ale mam na myśli kłopoty z akumulacją uzyskiwanej energii z tego dynama, czyli przesyłem uzysku do powerbanku, konkretnie do baterii zbiorczej. Jak wiadomo, energia wiatrowa nie jest energią stałą, więc występuje potrzeba akumulacji. Wiatr wieje z różną prędkością, siłą, zatem tak samo z różną prędkością oraz siłą będzie się obracać turbina, która napędza dynamo. Dlatego musimy akumulować taką energię w baterii, ale aby to się udało, musimy mieć odpowiednio sprawne stabilizatory lub jak kto woli regulatory, które są wpięte w układ przesyłu uzyskanej energii. Jak wiemy, owe stabilizatory, które są ogólnie dostępne na wolnym rynku, nie zapewniają przesyłu w skali 1 do 1. Maksymalny przesył, jaki uzyskacie, to 20%. Ale to nie wszystko. Kolejny kłopot to zjawisko hamowania dynama trzyfazowego, a to jest wynikiem zastosowania tak słabych elementów stabilizujących ten proces, może nawet dochodzić do całkowitego zatrzymania pracy systemu. Oczywiście prosty test do wykonania na potwierdzenie tego, co powiedziałem. Możecie podczas pełnej pracy systemu turbinowego podłączyć do kabli z dynama odbiory, wręcz bezpośrednio bez stabilizacji. Dla przykładu oświetlenie, gwarantuję, że będzie działać bardzo dobrze, ale w chwili wpięcia w system układów stabilizujących, tak łatwa praca się zakończy bardzo szybko. To jest ten kłopot, o którym mówię. Jest to zagadnienie, które ciągle nie może doczekać się sensownego oraz skutecznego rozwiązania. Można by było zmontować ewentualnie moduł stabilizujący na bazie kondensatorów, ale to teoria. Więc będziecie mieć energię, której nie będziecie w stanie w 100% spożytkować, a przy tym dynamie może się okazać, że nie jesteście w stanie akumulować w ogóle nic.
Czy można by było skierować uzyskaną energię bezpośrednio do inwertera? No bo jakoś uzyskiwany prąd trzeba spożytkować.
Pytasz o wykorzystanie inwertera. To jest pomysł, teoria. Ale wiem, że takie testy były robione i to podobno z dobrym rezultatem. Należy zrozumieć, jak działa inwerter, czyli w chwili, kiedy zapewniamy mu odpowiednie napięcie, czyli od 12 do 24 V oraz amperaż, wtedy inwerter zaczyna przesyłać energię i to użytkową. Lub też można korzystać z energii pochodzącej z takiej retransmisji na poziomie od 6 do 12 V. Zatem tak, powinno to zadziałać. O ile obroty turbiny i tym samym dynama będą ciągle i stale na tym samym poziomie, co przy energii kinetycznej wiatru jest mało prawdopodobne.
Czy nie byłoby lepiej, aby maszt tej turbiny był teleskopowy, gdzie dałoby się regulować wysięg turbiny, to by zapewne wiele pomogło i zwiększyło efektywność obrotów turbiny.
Tak, maszt teleskopowy to bardzo atrakcyjna opcja. Takie modele są montowane i nawet oferowane na wolnym rynku. To jednak zwiększa koszt budowy takiej instalacji, ale jak powiedziałem, to bardzo dobra opcja. Należy tu od razu zaznaczyć, że czym dłuższy maszt, tym stabilność instalacji jest mniejsza. Zatem teleskop wymaga mocniejszej oraz szerszej podstawy turbiny. W przeciwnym razie wiatr ją wywróci. Ale teleskop to bardzo logiczne rozwiązanie. Pomoże wystawić turbinę na większe działania wiatru. Mając teleskop, sam decydujesz, na jakiej wysokości pracuje twoja instalacja, super pomysł.
Jak wiemy, dynamo centralnie umieszczone, czyli w środku turbiny, stawia większy opór niż zastosowanie modelu gigaturbiny, gdzie listwa z magnesami jest na obręczy zewnętrznej umieszczonej na płatach turbiny, a listwa cewek nad nią. Czy to nie byłoby lepsze rozwiązanie?
Tak, to prawda, że dynamo umieszczone w środku wymaga większej siły do przełamania oporu pracy dynama. To oczywiste. No ale ten model jest oparty właśnie na takim dynamie, więc niewiele da się tu zrobić, trzeba się dostosować do tego, co jest. Tak, jeśli pytasz o model Giga, to opcja jest wręcz fenomenalna. Dużo łatwiej jest obracać wirnikiem z magnesami, gdzie listwa jest na obręczy zewnętrznej turbiny, średnica większa, mniejsze opory, ale w tym modelu jest inaczej.
Jaki byłby według Ciebie koszt tej prezentowanej instalacji?
Co do tego, jaki byłby koszt wykonania tego modelu, no cóż, to jest podejście indywidualnie. Pewne elementy konstrukcji można pozyskać ze złomu, z odpadów lub zakupić w sklepie. To zależy, kto i jak będzie chciał to wykonać. Koszt dynama, jak wspomniałem, od 100 do 200 dolarów, opcji jest wiele do wyboru. Uważam, że pełny koszt nie powinien przekroczyć 200 dolarów, a może nawet mniej. Moje pytanie będzie na temat ukierunkowania strugi wiatru na płaty turbiny w tym modelu. Czy nie byłoby lepiej, gdyby zamontować czop na tym dynamie, stożek, który by rozbijał wiatr na wszystkie płaty tej turbiny? Jaka zatem jest Twoja opinia? Bo w stanie taki, jak jest prezentowany, mamy płaską powierzchnię, która utrudnia pracę turbiny, a co za tym idzie dynama.
Tak jest w istocie. Zastosowanie czopu przed płatami powoduje rozbijanie strug na wszystkie płaty. To zwiększa znacznie nie tylko stabilność całej instalacji, ale też powoduje uzyskiwanie większych obrotów na wirniku. Pracują wszystkie płaty bez wyjątku. Mamy w ten sposób zarazem więcej obrotów, jak też jest znacznie zwiększona siła obrotu turbiny, to oczywiste. Dzięki temu obroty dynama są szybsze, mocniejsze, czyli produkujemy znacznie więcej energii niż z systemu bez zastosowania czopu. Czop to stożek, który może być wykonany z dowolnego materiału, jest nieruchomy, a samo zamontowanie go na dynamie nie spowoduje Wam żadnych problemów.
Przy jakich minimalnych obrotach na minutę występuje pełna determinacja takiego dynama?
Determinacja do pełnej pracy w tych modelach nie jest wysoka. To oczywiście zależy od modelu, średnicy listwy cewek czy listwy z magnesami. To zależy też od rodzaju magnesów. Ale zakładam, że minimum to 200 lub 300 obrotów na minutę do pełnej determinacji. Tak uważam, ale mogę się mylić. Oczywiście nic nie zaszkodzi, jeśli obroty będą wyższe. Czym szybciej, tym lepiej. Ja osobiście testowałem podobne dynamo. Wtedy wystarczyło zapewnić 200 obrotów na minutę, aby uzyskać pełną determinację tego dynama.
Czy aby drut cewek w tym dynamie nie jest za gruby, może przewinięcie tych cewek na mniejszą średnicę drutu poprawiłoby skuteczność tej jednostki, obniżyło oporowość tej prądnicy oraz pozwoliło na ustawienie cewek w układzie jednofazowym, w połączeniu szeregowym lub równoległym.
Tak, i tutaj masz rację. Rozmontowanie tej prądnicy to nic nadzwyczajnego. Sama idea przewinięcia cewek na drut o mniejszej średnicy jest atrakcyjna, a od razu można skutecznie zmienić połączenie ich, tak aby była jedna faza. Oczywiście mniejsza średnica drutu, jak w tym przypadku z 0,40 do 0,20 mm, da nam mniejsze opory, ale coś za coś, spadną uzyski w amperach, a jeśli będziemy chcieli wyrównać uzyski energii, to będzie oznaczało uzyskanie szybszych obrotów, a to zależy od wiatru. Zatem są plusy i minusy takiej decyzji, jednak może warto to przetestować. Aby potwierdzić lub wykluczyć uzasadnienie takiej modernizacji, nie przetestujesz, to nie wiesz, prosta zasada.
Dużym plusem jest to, że przy zastosowaniu takiego rodzaju dynama wykluczamy wszelką transmisję. Właściwie mamy dynamo oraz turbinę w jednym, bez konieczności zastosowania pasków klinowych, kół pasowych i innych form transmisji. No ale co ty o tym sądzisz?
Dokładnie tak. Stojak jest tylko do wystawienia zestawu na wpływ wiatru. W tym modelu nie ma dodatkowych transmisji, przekazywania obrotu, to właściwie turbina i dynamo w jednym to jest ogromna zaleta. Niweluje opory, straty energii kinetycznej. Tak powinno się budować instalacje wiatrowe. Występują tylko dwa łożyska i są one w samej prądnicy, a płaty turbinowe montowane na feldze – idealne rozwiązanie. Obrót z wiatru jest przekazywany na prądnicę od razu bez zbędnych wałków, trybów, pasków i innych zbędnych elementów, co też czyni ten zestaw bardzo tanim.
Bardzo mnie intryguje ten rodzaj dynama do zastosowania w hydroinstalacjach, gdzie mamy stałe obroty z turbiny rzecznej. W sumie praca non-stop. Zastosowanie takiej prądnicy nawet w małej instalacji rzecznej byłoby fantastyczne. Dodatkowo wyjątkowo bardzo tanie.
Dokładnie się z tym zgadzam. Ta prądnica jest wręcz wymarzonym kandydatem dla instalacji rzecznych. Niebywale łatwo można ją zamontować przy turbinie rzecznej, ponieważ ma felgę, czyli rant. Zamontowanie transmisji przy pomocy paska klinowego to dziecinna robota, a zapewnienie stałych obrotów czyni wyprodukowaną energię energią stałą, więc gdyby została skierowana do oświetlenia domu, posesji, lokalu handlowego, to nawet nie byłoby potrzeby stosowania stabilizacji, czyli akumulacji. To jest idealne wręcz rozwiązanie, bo wtedy wykorzystana by była energia z tego dynama dosłownie w 100%. A biorąc pod uwagę niską determinację do pełnej pracy, to mamy zwycięzcę dla małych instalacji rzecznych. Absolutnie się z tym zgadzam.
Moje ostatnie pytanie będzie dotyczyć połączenia w instalacji hydro dwóch takich prądnic w układzie szeregowym lub równoległym. Jak to by mogło funkcjonować?
Co do łączenia ich w tak zwane siłownie, nie widzę najmniejszych kłopotów. O ile dynamo owe będzie w układzie jednofazowym, wtedy połączenie dwóch takich jako jeden element spotęguje uzyskiwaną energię i to przy jednej turbinie rzecznej, przy tym samym obrocie jednej turbiny dwa uzyski energii, a czy to należy zrobić w układzie szeregowym czy też równoległym? To już niech to będzie decyzją indywidualną, rzecz jasna po właściwych testach. Rzecz jasna można też pobierać energię oddzielnie, czyli bezpośrednio do odbiorów, jak dla przykładu oświetlenie. To zależy od zapotrzebowania w energię każdego z odbiorców. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam ten prosty projekt i zainteresowałem tematem. Dziękuję za obecność, proszę o łapki w górę, subskrypcję, komentarze pod tym wideo oraz przypominam o zbiórce na zakup vana marki Modec. Wsparcie można przekazać poprzez PayPal, za co dziękujemy, z dopiskiem Modec. Oczywiście zapraszam na kolejny odcinek na naszym kanale.